Dupków, którzy robili tam burdel.
Szkoda, że mnie tam nie było. Pomógłbym ci ich powybijać. Niszczyć kościół Sary, kurwa.
W każdym razie to tyle z mojej strony. Bez odbioru. Adi, jesteś tam? Szpital w Lost Lake. Słyszycie mnie?
Deacon, to ja.
Adi, świetnie, świetnie. Słuchaj, a nie ruszasz się teraz nigdzie? No bo musimy się spotkać.
Wszystko gra? Co się stało?
A, a, nie, nic takiego. Powiem ci, jak się spotkamy. Deacon, bez odbioru. A, no to ja. Chyba wystarczy. No i jak, co?
Dick, mamy dla ciebie robotę.
Ricky? Eee, cześć, okej, dobra, wpadnę, bez odbioru.
Deacon Saint John to Mark Cope.
Hej, patrzcie. Ktoś tu jest.
Saint John, tu Copeland.
Hej, to Dick.
Lenny mówi, że ma część do twojej maszyny.
A ja nie mam dość kredytów obozowych.
To jak je skołujesz, wbijaj.
Dlatego tydzień temu znaleźliśmy kumplami norę.
Dobijemy targu. Bez odbioru.
No wiesz, norę świrusów czy...
<laughs> Mam najróżniejsze rzeczy.
A tu wychodzi baba.
Mm, tak, dobrze. No.
Wyjedz. No i powiem ci, że to nas sprowadziła na nas całą hordę.
Okej. Tak, całkiem nieźle.
Spieprzaliśmy, żeby przeżyć.
Bardzo proszę. No.
Mieć po tym koszmary.
Dick, uważaj na siebie.
Masz co ci trzeba?
No, chyba wszystko wzięłam. Jedziemy.
Chyba masz dobry dzień, Ricky!
To przez świeczkę, Dick.
Wiesz co?
Jest takie stare przysłowie. Lepiej zapalić jedną świeczkę, niż przeklinać ciemność. Przez ostatnie dwa lata było dużo przeklinania. Jeśli uda nam się zapalić światło Lost Lake, to będzie nasza pierwsza świeczka.
A, jest tylko mały problem.
Niby jaki, Dick?
Światło przyciąga różne paskudztwa i dlatego o wiele łatwiej cię znaleźć.
Hej, dojeżdżamy!
Szlak! Rojaki! Myślałam, że będzie czysto.
No co ty, z naszym szczęściem? Dziesiątka. Okej, to już chyba wszystkie.
Kur... Dobra, żeby to naprawić, muszę się tam wdrapać.
Robiłaś to już kiedyś?
Nie, ale zawsze musi być ten pierwszy raz, nie?
Jasne.
Dobra, chodź podsadź mnie. Już, gotowy?
Aha.
Raz, dwa, trzy!
Jeśli spadniesz, to cię nie złapię.
Rany dzięki! Będę mieć to na uwadze! Cholera! Traski!
To moje.
I?
Staram się.
Dopadnie mnie!
Mam cię.
Zrobione! Schodzę na dół!
I całe szczęście. Dobra.
O, o, to było niezłe.
Tak, trzeba będzie to jeszcze kiedyś powtórzyć.
Dobra, pogadam ze Skizem, żeby założył tutaj wokół drut kolczasty. Może to powstrzyma traszki.
No, brzmi jak gówniana robota, która mnie przypadnie.
<laughs> Dasz radę. Chodź, muszę coś jeszcze sprawdzić.
Chyba mogę coś z tego zrobić.
No więc, twoja kobieta?
Dobra, skąd ty do cholery?
Nie trudno dodać dwa do dwóch, Dick. Znaczy, straciłeś ją w tym obozie dla uchodźców, tym na północ od Belknap. A od kilku tygodni widujemy w powietrzu helikoptery Nero. To na co liczysz? Na cud? Że jakimś sposobem jest z nimi?
Coś w tym stylu.
Ale tak nie jest.
Nie.
Przykro mi.
Słuchaj, to nic takiego, więc zostawmy temat.
Okej.
Wow, wieść się niesie.
Już prawie gotowe. Prąd z całego ośrodka przepływa tędy. Tydzień temu wyciągnęłam bezpieczniki, żeby nie było zwarcia. Dobra. Gotowa na sygnał.
Dobra! Słuchajcie! Okej. Kilka ostatnich miesięcy było ciężkich, nie przeczę. Mamy mało jedzenia, leków, cholera. Praktycznie wszystkiego. Ale istnieje jedna rzecz i ta rzecz sprawia, że wszystko inne jest bez znaczenia. A ta jedna rzecz to zaufanie. Jakiś czas temu do obozu przyjechało kilku włóczęgów. Część z was chciała ich wykopać, bo ledwo wiążemy koniec z końcem. A druga część nie chciała im zaufać. Dzisiaj przedstawię wam dowód na to, co cały czas powtarzałem. Potrzebujemy wszystkich. Naprawdę wszystkich, którzy chcą tu zostać z nami, którzy chcą pracować, którzy w końcu chcą pomóc nam w odbudowie. Przez kilka ostatnich miesięcy Ricky właśnie tym się zajmowała. Ale sama nie da rady. Potrzebuje pomocy. To, co stanie się dziś, jest konsekwencją tego, że przyjęliśmy do obozu włóczęgę, pozwalając mu, żeby zdobył nasze zaufanie. Dzisiaj wykonamy krok, by się wyrwać z ciemności!
Chodźcie! Dziękuję. Dziękuję! O, ho, ho, mój.
To ci się spodoba.
Tak, e, dobranoc.
Jezu, hej! Co się stało?
Nic takiego.
Mhm. Spoko, idziemy do Adi. A więc na zdjęciu to była ona, nie?
Tak, to moja żona.
Ach, głupie pytanie. Wybacz, Dick.
Nie ma za co przepraszać. Ona... Ona od dawna nie żyje.
Mimo wszystko pewnie nie jest ci łatwo, pewnie narobiłeś sobie nadziei. Sama nie wiem. Chciałabym jakoś ci pomóc.
W sumie możesz.
Jak?
Przestań o tym mówić.
Okej. Adi? Adi! Światła się świecą.
Wydaje mi się, że jej tu nie ma.
Adi, jesteś tu? Dobra, to zdejmuj.
Że co zdejmuj?
Zdejmuj koszulę i wskakuj na stół.
Hej, słuchaj, to nic takiego.
Deacon? Chcesz złapać infekcję? Mhm. Może jestem inżynierem, Dick, ale to wcale nie znaczy, że... Aha, że nie potrafię opatrzyć rany.
Ach, nigdy bym nie zgadł po tym, jak wodzisz palcami po przełącznikach czy obwodach, czy cholera wie, co ty tam robiłaś.
Dobra, to może zaboleć, tylko odrobinkę. Gotowy?
O Jezu, dobra.
Serio?
To może jednak poczekamy, aż wróci Adi, co?
No, poczekaj. Już, koniec. Ale beksa.
Mówiłem ci, że to nic.
<laughs> No, mówiłeś.
<clears throat> O wow. Ty naprawdę byłeś na wojnie.
I to nie jednej.
Cholera racja. A ty skąd masz? Z Afganistanu czy z klubu, czy może z później?
Nie... E, chyba nie pamiętam.
A ta skąd jest?
Ricky, a... Nie jestem pewien, czy... Wiesz, słyszałem, że Adi nie lubi, kiedy ludzie grzebią w jej sprawach.
Tak. Ja też to słyszałam. A ta skąd jest?
A, Ricky.
Dick, ja nie mam męża. Hmm. Okej. Okay. To może wrócisz tu jutro i pokażesz się Adi, a ona powie ci, jak dobrze się spisałam.
Ricky, e...
<sighs> Dick, ty nie, nie musisz. Nie ma za co. Hej, Deacon. <clears throat> Wiesz, może zabierz kiedyś świeczkę. Tam na zewnątrz bywa naprawdę ciemno i zimno.